Tak się prezentuje jokers wyjęty z lodówki. Zwróćcie uwagę, zamrożony na kamień i teraz sobie poczekamy przez noc, on od rana odteguje i wprowadzimy go do gliny, ale najpierw go rozproszymy. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał po rozproszeniu. Na razie to jest bryła. No dobra, działamy. Tak nam się prezentuje towar po rozmrożeniu. Nie wygląda to zachęcająco, żeby to dodawać do zanęty. Wydawałoby się, że możemy zepsuć towar. Nic bardziej mylnego, naprawdę to jest cały czas skuteczne i cały czas jest to dobre. Wystarczy to rozproszyć, żeby po prostu pozbyć się takiej jednej kluchy i żeby po prostu równo wprowadzić to do gliny czy do ziemi. Przy leszczach, przy łowieniu leszczy taki mrożony jokers nawet może czasami być lepszy od takiego żywego. Ten żywy, wiadomo, winduje, gdzieś tam się rusza, robi zamieszanie w łowisku. Idealnie sprawdzi się przy łowieniu płoci, a przy leszczach spokojnie taki mrożony jokers może być. Lepiej tego nie wyrzucać, zamrozić i na pewno się przyda. No ale w takiej postaci zaraz po rozmrożeniu on się nie nadawałby i ciężko by było go wprowadzić do ziemi. Mamy oczywiście rozpraszać i będziemy działali. Bierzemy gazetę, koniecznie trzeba to zrobić to na gazecie. Wiadomo, na rybach wrzucamy to do wiadra i możemy to rozprowadzić zupełnie, zupełnie we wiadrze na glinie. Bierzemy naszego joka i go sobie rozpakujemy. Zamarznięty był na bryłę. Zwróćcie uwagę, wydaje się taka klucha, jedna klucha, ale to naprawdę cały czas jest skuteczne. Widzimy, no nie zachęca to do łowienia, ale naprawdę, no ja po zapachu wiem, że to będzie dobry towar. No dobra, teraz trzeba to rozproszyć. Bierzemy nasz rozpraszacz. To jest dosłownie taka mgiełka. Tutaj wiem, że będzie trzeba dać tego dużo. Spanierujemy całe i rozpraszamy. Podobnie z żywym. Jak żywy jest słabej jakości, tak o, jeszcze nie puścił, jeszcze jest lekko zmrożony. Podobnie z żywym jest też, żywego możemy rozproszyć. Często jest tak, że jest po prostu słabej jakości, szczególnie w te ciepłe miesiące. Trzeba go często przepłukiwać i on, no ciężko go utrzymać w dobrej jakości, od razu wydziela glinkę i się tworzą takie kluchy, takie charakterystyczne kluchy. Tu jest jeszcze to zmrożone. I no po prostu ten jokers jest trudny do wprowadzenia do gliny czy tam do zanęty. Ciężko by było go rozprowadzić. Zwróćcie uwagę, z tej dużej kluchy już się zrobiła fajna rzecz.
Tutaj są pojedyncze larwy. Naprawdę to nie śmierdzi. Te większe kawałki to jest po prostu jeszcze zamrożone. Za szybko to zrobiłem, ale wiadomo, jak sobie szybciej to ogarniemy temacik, to naprawdę będzie super. Zwróćcie uwagę, z tej dużej, takiej zbitej kluchy, której większość osób by wyrzuciła, bo by myślała, że to nie będzie dobre. Zwróćcie uwagę, jak pięknie się ten jokers rozproszył. To już naprawdę pięknie wygląda i taki luźny towar spokojnie wprowadzimy do ziemi i on będzie naprawdę super się prezentował. Zwróćcie uwagę, no po prostu fenomenalne. Jak szybko można takim rozpraszaczem sobie ulepszyć towar. Posypiemy, to jest dosłownie pół minuty i mamy towar zrobiony. A jak to jest we wiadrze na ziemi czy tam na glinie, jeszcze dwa razy szybciej to idzie. Tutaj muszę się starać, żeby nie rozsypać, a wiadomo, we wiaderku, na dworzu, na rybach nie ma problemu. Zwróćcie uwagę, jak pięknie się rozproszył ten jokers. Naprawdę świetnie. I rozpraszacz nie wpływa na konsystencję zanęty. Jak użyjemy tego w normalnych ilościach, to tak jak było pokazane na filmie, w żaden sposób nie wpłynie to na konsystencję zanęty i jej jakość. Zwróćcie uwagę, pięknie larwa jest rozproszona. No te larwy są wszystkie tutaj rozproszone. Pięknie się to prezentuje. Zwróćcie uwagę, ta duża klucha pięknie rozprowadziła. Ten rozpraszacz pięknie to rozprowadził dzięki temu, że wchłania bardzo duże ilości wody. On momentalnie wysysa tą wodę, wciąga i pięknie nam się ten jokers rozproszył. Tak to powinno wyglądać. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Siemanko, cześć!